Noc była cicha, zbyt cicha, jak przed burzą. Wiatr szumiał, sunąc po gobelinach, jakby próbując podglądać to, czego nie wolno zobaczyć. Za rzeźbionymi drzwiami, za gęstym zasłoną draperii, historia, którą wieki starały się zapomnieć. Historia, o której nie mówi się głośno w królewskich annałach. Nie bój się, nie skrzywdzę cię, wyszeptał, pochylając się ku niej, jak olbrzym do porcelanowej figurki. Był prosty, zaledwie sługa przy królowej. Ale jego ręce były jak u chłopa, zgrubiałe, silne, jakby wyrzeźbione z drewna. Kiedy dotknęły jej ramienia, cienka koszula zadrżała na ciele jak żagiel na burzy. Katarzynę Walezyjską ogarnął dreszcz, nie ze strachu, ale z czegoś silniejszego, niepojętego. Jej oczy były zamknięte, oddech nierówny, usta szeptały nie modlitwę. Nie. Te usta wołały imieniem tego, kogo nie wolno było ani kochać, ani pragnąć. To było przestępstwo. To była hańba. To była miłość. Ale żeby zrozumieć, jak to wszystko się zaczęło, trzeba cofnąć się o wiele lat, do serca rozdzieraną wojną Europy, gdzie krew lała się po marmurowych stopniach, a korony przechodziły z rąk do rąk tak łatwo, jak przekazywano kielich wina. Córka szaleństwa Katarzyna Walezyjska urodziła się nie pod szczęśliwą gwiazdą. Jej ojciec, Karol VI Francuski, zwany Szalonym, to zapominał, kim jest, to nie rozpoznawał własnych dzieci, to biegał po pałacu, twierdząc, że jest zrobiony ze szkła. Matka, królowa Izabela, była kobietą surową, zimną, zgorzkniałą, jakby na zawsze skowaną w lodzie. W takich murach miłość to nie uczucie, a polityczne narzędzie. Od najmłodszych lat Katarzyna wiedziała, jej los to być walutą w grze koronowanych głów. A jednak w jej sercu tkwiła dziwna, uparta marzenie oddać swoje serce nie na rozkaz, lecz na wezwanie duszy. Temu, kto będzie nie tylko mężem, ale bohaterem. Temu, kto udowodni, że zasługuje na jej miłość krwią, mieczem, odwagą. I los ją usłyszał. Król, który przyszedł po nią z mieczem, Henryk V, król Anglii, potomek Plantagenetów, wojownik z Bożym błogosławieństwem. Kiedy jego armia wylądowała na brzegu Francji, ziemia drżała od kopyt, a powietrze brzęczało od napiętych cięciw. W 1415 roku, na krwawym błocie pola pod Azincourt, rozbił Francuzów, mając armię trzykrotnie mniejszą. Zwycięstwo było pełne. Upokorzona Francja nie miała nic, poza tym, że musiała negocjować. Anglia żądała wiele. 2 miliony złota, suma równa skarbowi. I ziemie, ziemie, które przez wieki należały do Francuzów, w tym posiadłości legendarnej Eleonory Akwitańskiej. Ale głównym zakładem stała się Katarzyna. Ta, której serce pragnęło bohatera, teraz stawała się jego trofeum.
Henryk nie znosił zwłoki. Dyplomacja, zbyt powolna gra dla króla, który przyzwyczaił się brać, a nie prosić. Wziął więc i tu księżniczkę, koronę Francji i prawo do przyszłości jej potomków. A jak później powie jeden kronikarz, zabrał ją jak skarb z pola bitwy. Miłość i koronacja. Ślub został zorganizowany z królewskim rozmachem, jakby sama bajka wkroczyła w rzeczywistość. Tego dnia nad Westminsterem świeciło słońce, niepasujące do mgielnej Anglii, jakby niebo także błogosławiło ten związek. Katarzyna stała przy ołtarzu jak żywa legenda, złoto we włosach, błękit oczu, czysty i przezroczysty, jak woda w górskim jeziorze, i suknia ręcznie haftowana, której każda nitka zdawała się przechowywać marzenia o przyszłości. Wierzyła, że to jest miłość. Wierzyła całym młodym sercem, przyzwyczajonym do tłumienia uczuć, ukrywania strachu, zagłuszania bólu. Henryk wydawał się jej niemal czarodziejem, rycerzem, wojownikiem, bohaterem, który przyszedł po nią przez krew i dym Agincourt. A kiedy mówił, niskim, lekko stłumionym głosem, cały świat zastygał. Był delikatny, choć surowy, namiętny, ale powściągliwy. I bardzo, bardzo przezorny. Niech ten dzień będzie tylko jej, powiedział doradcom przed ceremonią. Dziś Anglia patrzy na swoją królową. A w dniu jej koronacji nie pojawił się. Ten dziwny, cichy gest, wcale nie lekceważenie, a swoisty prezent, zapoczątkował tradycję, która przetrwała przez wieki. Angielscy królowie nie uczestniczyli więcej w koronacjach swoich żon. Katarzyna weszła do opactwa westminsterskiego sama, pod sklepieniami, które brzmiały od hymnów i łacińskich pieśni, a cała uwaga była skupiona tylko na niej. Angielski naród ujrzał nową królową, nie więźnia, nie Francuskę, nie stawkę w politycznej grze, lecz kobietę światła, gracji i siły. Dwór po francusku minęło zaledwie kilka miesięcy, a na dworze zaczęły już cicho szepczeć, teraz jak w Paryżu. Katarzyna, niczym gospodyni wielkiego teatru, przekształciła stary angielski dwór, z namysłem, ale odważnie. Przyjęcia stały się wyszukane, damy, misternie uczesane, ubrane w jedwabie, ozdobione drogocennymi kamieniami. Młodzi kawalerowie ćwiczyli dowcipy i tańce, a nie tylko fechtunek. Tutaj już nie brzmiał ciężki, ponury patos starej Anglii. Katarzyna wprowadziła lekkość. Jej duch unosił się w powietrzu, zapach lawendy, delikatny szelest sukni, brzęk kieliszków z winem i cichy śmiech w kątach sal. A ona sama była królową z okładki rycerskiego romansu, blondynką, o skórze jak porcelana, z jasnymi oczami, w których błyszczało coś niebezpiecznego, nieposkromionego. Nie tylko podporządkowała sobie Anglię, ona oczarowała tych, którzy uważali ją za obcą. Spadkobierca, ciszej, wasza wysokość, on dopiero zasnął, wyszeptała karmicielka, wynosząc noworodka z sypialni. Ale Henryk nie wytrzymał. Ostrożnie, z niezgrabną czułością, wziął syna na ręce. Po raz pierwszy.
Niemowlę, owinięte w białą pieluszkę z złotym haftem, otworzyło oczy i jakby spojrzało prosto w duszę swojego ojca. Jak trzyma główkę! Wyszeptał z zdumieniem i dumą król. Prawdziwy lew. Jak jego ojciec. A Katarzyna uśmiechnęła się, obserwując tę scenę z cienia zasłony. W tym momencie wydawało jej się, że naprawdę jest szczęśliwa. Że może miłość i władza mogą współistnieć. Że jej syn stanie się królem nie tylko z krwi, ale i z ducha. I że ta historia, która zaczęła się od bitwy i wykupu, skończy się pokojem. Ale los, jak zawsze, miał inne plany. Śmierć, która dzieli kochających ich szczęście, było jak wiosenny deszcz, jasne, upajające, ale ulotne. Minął zaledwie jeden rok od narodzin ich syna, a nad Europą znów rozwarły się chmury wojny. Henryk ponownie opuścił Anglię, musiał umocnić władzę na zdobytych francuskich ziemiach. A Katarzyna pozostała w Londynie, z niemowlęciem na rękach i niepokojem w sercu. Ale jak można usiedzieć w ciszy, gdy ukochany mąż jest na polach bitew? Jak można spać spokojnie, wiedząc, że jego życie wisi na włosku, a każdy dzień może stać się ostatnim? Długo się powstrzymywała, ale w końcu uległa, dosiadła losu, jak kiedyś królowie dosiadali swoich bojowych koni, i wyruszyła przez morze do Francji, tam, gdzie kurz, krew i dym wojny. Kiedy przybyła, Henryk jeszcze żył. Ich spotkanie nie było uroczyste, nie było fanfar ani uśmiechów. Leżał w namiocie, wychudzony, gorączkowy, z twarzą koloru wosku. Lato tego roku było przeklęte, upał był duszący, a nawet rany odmawiały gojenia. Lekarze rozkładali ręce. Puls króla słabł z każdym dniem. I nikt, nawet Katarzyna, nie mógł powstrzymać tego, który przychodził po niego. Nie umieraj, Henryku, wyszeptała, ściskając jego rękę. Dopiero cię znalazłam. On nie odpowiedział. Już był gdzieś po drugiej stronie. 4 dni później zmarł. Powód banalny jak w tragedii, dyzenteria. Choroba, która nie wybierała między biednym a królem. Królowski namiot opustoszał. Światło w nim zgasło, jakby serce Europy przestało bić. Katarzyna została sama wśród stosu kart, mieczy i niedokończonych rozkazów. Podeszła do jego ciała, wciąż ciepłego, i uklękła. Zabiorę cię do domu, moja miłości, wyszeptała, gładząc zimne oblicze. Zasłużyłeś na spokój, ale ja jeszcze nie. I dotrzymała słowa. Z wielką procesją, przykrytą czarnymi sztandarami i białymi liliami, ciało Henryka V zostało przetransportowane do Anglii. Kraj powitał swojego martwego króla w milczeniu.
Dźwięk dzwonów, żałobne stroje, jeźdźcy w czerni, wszystko to wyglądało jak dekoracja do tragedii, w której sama Katarzyna grała główną rolę, nie wypuszczając ani jednej łzy w obecności ludzi. Miała zaledwie 21 lat. Była wdową i matką króla. Mały Henryk VI, któremu nie było jeszcze nawet roku, stał się legalnym władcą Anglii i Francji. Ale jego tron został otoczony nie pieluchami, a mieczami. Bracia zmarłego Henryka, książę Bedford, surowy strażnik porządku na kontynencie, i książę Gloucester, niebezpieczny i bystry polityk, natychmiast przejęli władzę. Katarzyna nie zdążyła nawet ogłosić swoich praw do regencji. Rada już postanowiła, królowa to tylko matka. Nic więcej. Od tego momentu Katarzyna pozostawała w cieniu przy swoim synu. Uśmiechała się rzadziej. Mówiła ciszej. Jakby z każdym dniem oddalała się od tej Katarzyny, którą kiedyś podziwiano. Jej oczy już się nie śmiały. Zamieszkała w nich cisza. Głęboka jak ocean. Ale historia tej kobiety dopiero się zaczynała. Zakazana pasja i prawo przeciwko miłości. Minęły 3 lata. Czas nie leczył, jedynie przykrywał ból cienką warstwą obojętności. Dwór żył swoim życiem, luksusowe uczty, dyplomatyczne przyjęcia, spiski, których nici oplatały tron. Katarzyna, wciąż olśniewająco piękna, jakby nie dotknęła jej smutku, trzymała się na uboczu. Uśmiechała się, gdy trzeba było, siedziała obok syna na oficjalnych ceremoniach i skromnie kiwnęła głową w odpowiedzi na ukłony. Ale za tą maską królewskiego spokoju kryła się burza. Po korytarzach królewskiej rezydencji, po słabo oświetlonych galeriach i między szelestem zasłon zaczęły pełzać plotki, miękkie jak jedwab i jadowite jak wąż. Służba mówiła po cichu, damy szeptały za plecami kawalerów, królowa matka zbyt często rozmawia z młodym i zbyt urokliwym lordem, Edmundem Beaufortem. Był młody, ambitny, z rodowodem sięgającym samej królewskiej krwi. I co najważniejsze, był niebezpieczny. Ona jest zakochana, szepnął ktoś z zazdrości. On stara się o jej rękę, syknął inny, z obawy. Ale główne niebezpieczeństwo kryło się nie w samych uczuciach. Kryło się w możliwości sojuszu. Beaufort pochodził z szlacheckiego rodu, mógłby skłonić Katarzynę do małżeństwa. A razem z nią i do wpływania na młodego Henryka VI. Kto wie, co szepnęłaby mu w ciszy swoich prywatnych komnat. Kto wie, jakie marzenia BY mu przekazała? Rada nie czekała. Surowa i bezwzględna, jak chirurg, odcięła samą możliwość ponownej miłości królowej. Parlament, pod przewodnictwem księcia Gloucester, wydał decyzję, wdowie królowej odtąd zabrania się zawierać nowy związek bez zgody króla i rady.
A jeśli złamie to, straci wszystko, tytuł, majątek, pozycję, a nawet prawo być blisko swojego syna. To był cios. I ostrzeżenie. I wyrok ukryty w prawnym rynsztoku. Na posiedzeniu Katarzyna nie była obecna. Wieść przekazano jej później, zimnym, suchym tonem, jakby chodziło o spis owiec, a nie o los żywej kobiety. Wysłuchała tego milcząco. Bez łez, bez sprzeciwu. Tylko spojrzenie, które zatrzymało się gdzieś w pustce. Później, w swoim pokoju, patrzyła na ogień w kominku i cicho powiedziała, jakby nie do siebie, a do wiatru za oknem. Oni boją się miłości. Ponieważ sami nie są w stanie jej poczuć. Zrozumiała, wrogowie są silni. Zbyt silni, by teraz rzucać wyzwanie. Jej syn, jeszcze dziecko, zakładnik tych, którzy trzymają miecz i klucze do królewskich drzwi. I jeśli Katarzyna chciała pozostać blisko niego, jeśli chciała zachować choć cień wpływu, musiała się wycofać. Grać według ich zasad. Udawać pokorną wdowę. Ale serce, serce nie słucha rady. Nie pyta, kogo pokochać. Szeptało swoje imię w ciemności, imię innego. Tego, który już cicho wkraczał w jej życie. Tego, który będzie czekał za drzwiami jej sypialni, kiedy ucichną kroki na korytarzach. A jego imię to nie Edmund. Nazywa się Owen. Owen Tudor, człowiek, którego nie można było kochać. Wszedł w jej życie nie jak rycerz na koniu, nie z błyskiem miecza, nie z królewskimi insygniami, a jak cień. Cicho. Prawie niezauważalnie. Jak wiosenny deszcz po długiej zimie. Nazywał się Owen Tudor. Kamerdyner. Walijczyk. Nikt. Prawie 2 metry wzrostu, z ramionami, które mogłyby zatrzymać napór byka, i oczami, w których płonęło nie służbowe poczucie, a uczucie. W jego głosie brzmiał szum wiatru w Zatoki Cardigańskiej, a w ruchach była pełna szacunku siła tego, kto wie, jak obchodzić się z królową i kobietą. Na początku po prostu przynosił jej wodę. Sprzątał kominek. Milczał. Patrzył. I był obok, w odpowiednich momentach, w odpowiedniej ciszy. W tę noc, kiedy wszystko się zaczęło, stała boso przy kominku. Włosy rozpuszczone, suknia zdjęta. Była sama. I po raz pierwszy bez maski. Nie wdowa po królu. Nie matka króla. Po prostu kobieta. Żywa. Samotna. Wiesz, kim jestem? Powiedziała cicho, nie odwracając się. Głos drżał od strachu przed byciem wyśmianą i od nadziei, że ją usłyszą. Jestem Katarzyna Walezjuszka. Francuska księżniczka. Wdowa po królu. Matka panującego monarchy. Kobieta, której życie już jej nie należy. Zbliżył się. Cicho jak drapieżnik i miękko jak jedwab.
A wiesz, kim jestem? Zapytał spokojnie. Mężczyzna, który cię kocha. Bez insygniów. Bez protokołów. Po prostu kocha. I wtedy po raz pierwszy od wielu lat pozwoliła sobie nie być królową. Nie być symbolem. Nie być wymienną monetą w grze o tron. Pozwoliła sobie być kobietą. I znalazła się w jego ramionach. Tak zaczęła się ich historia, historia, która nie miała prawa istnieć. Ukrywali się przed światem, jak dzieci. Ich małżeństwo było tajne, jak spisek. Bez kapłanów z królewską pieczęcią, bez pergaminów i żałób. Tylko przysięgi dane w nocy, na kolanach przed kominkiem i pocałunki, którymi pieczętowali swoje przeznaczenie. Katarzyna urodziła mu dzieci. Najpierw jedno. Potem drugie. Potem trzecie. Szeptała ich imiona, kołysała w ciemności, chowała w wiejskich domach. Rada milczała. Gloucester milczał. Wszyscy udawali, że nic nie wiedzą. Zbyt wygodnie było uważać, że królowa wychodzi z gry politycznej. Ale miłość nie lubi, gdy jest ukrywana. Ona rośnie. Rwie się na zewnątrz. Ich uczucia były już niemożliwe do ukrycia, ich dzieci rosły, ich spojrzenia nie dało się już ukryć w tłumie. Katarzyna nie mogła już kłamać. Nie chciała. A mimo to grała dalej. Owen trzymał jej rękę podczas każdej ciąży. W tamtych czasach nie było to zwyczajem, mężczyźni nie byli obecni przy porodzie. Ale on nie odchodził. Nie mógł. Wiedział, że za każdym razem może to być ostatni raz. Nie pozwolę, by cię zabrali, szeptał, ściskając jej palce, gdy ból skręcał jej ciało. Jesteś silniejsza, niż oni myślą. Uśmiechała się. Zmęczona. Zagubiona. Ale szczęśliwa. Ponieważ wiedziała, obok niej nie był lord, nie książę, nie intrygant. Był człowiekiem. Jej człowiekiem. Ale los, jak zawsze, czekał za drzwiami. Siódma ciąża okazała się fatalna. Ciało Katarzyny, wyczerpane, osłabione, nie wytrzymało. Gorączka spaliła ją jak świecę w wietrzną noc. Gasła nie w przepięknej królewskiej sypialni, a w małym pokoju, wśród zapachu ziół i strachu. 3 dni majaczyła, wołając to matkę, to Henryka, to Owena. A potem zamilkła. Lekki oddech, jak ostatni płatek na wietrze i wszystko. Kiedy zmarła, Londyn oficjalnie jej nie opłakiwał. Nie było żałoby na dworze. Tylko jedna świeca na oknie starego zamku paliła się przez całą noc. Dla niej. Dla tej, której miłość stała się hańbą, ale urodziła nową dynastię. Bo jeden z jej synów, Edmund Tudor, zostanie ojcem przyszłego króla Henryka VII.
I zacznie się nowy rozdział Anglii. Rozdział, który Katarzyna pisała nie koroną, a sercem. Tudori, bastardowie, którzy zostali królami. Prawda jak kwiat, przebija się przez kamień. Dopiero po śmierci Katarzyny jej tajemnica, chroniona szepczeniem i murami zamków, wydostała się na zewnątrz. Dworzanie wstrzymali oddech. Rada oburzyła się. Kościół zapłonął. Tak, złamała prawo. Tak, ośmieliła się pokochać nie tytuł, a człowieka. Kamerdynera. Walijczyka. Nikogo. Ale prawda stała się już bezużyteczna. Katarzyna nie żyła. A dzieci z tego małżeństwa żyły. Król Henryk VI, jej syn z Henryka V, ten, którego ogłoszono światłem dynastii Lancasterów, nie odwrócił się. Mógłby dla wygody, dla spokoju, dla politycznej równowagi. Ale uznał ich. Przyjął. Nazwał swoimi braćmi. Po raz pierwszy na tronie Anglii ród królów skłania głowę przed siłą zwykłej, ludzkiej miłości. I mówi, oni, moja krew. Minęło kilka dziesięcioleci. Anglia była rozrywana na kawałki. Wojny Czerwonej i Białej Róży pomalowały pola na kolory zdrady i honoru. Na tron wstępowali jedni, upadali inni. Krew spływała po marmurze Westminsteru. A jednak to właśnie potomek tej zakazanej miłości, nieprawego dziecka według norm przeszłości, wnuk Katarzyny Valois i Owaina Tudora, chłopak, którego narodziny kiedyś szeptano na spowiedzi, stał się Henrykiem VII. Tym, który zakończy wojny domowe. Tym, który założył wielką dynastię Tudorów. Z wszystkich legend Anglii ta jest wyjątkowa. Zaczyna się nie od bitwy, nie od dziedzictwa, nie od prawa. Zaczyna się od pocałunku, który był przestępstwem. Od uścisków, które skrywały się pod osłoną nocy. Od miłości, za którą karano. Historia często zapisuje imiona zdobywców. Ale prawdziwe zmiany przychodzą od tych, którzy odważają się kochać. Nie według rangi. Nie według planu. Nie według kalkulacji. Ale wbrew wszystkiemu. A kiedy ktoś powie, że Katarzyna Valois była hańbą korony, że zgrzeszyła przeciwko tronowi, pamiętajcie, jej miłość zmieniła losy Anglii. Jej serce zapaliło gwiazdę, pod którą narodzą się królowie.